Cześć, witajcie, tutaj michu dwa zero, to jest kolejny odcinek z gry Robocraft i kontynuujemy nasz e, cel uzbierania stu pięćdziesięciu tysięcy na najlepsze klocki w grze. E, Jak widzicie troszkę, może wejdę do bitwy, jak widzicie troszkę tych robopointów e, się uzbierało, a to po poprzednim odcinku, a to akurat, że trochę grałem sobie, żeby znaleźć tą mapę, o której mówiłem. I jednak moje, my-, do, moje domyślenia okazały się błędne i nowej mapy wcale nie ma. Tylko na pierwszych tierach strasznie często pojawia się ta lodowa. Nie wiem czemu. Dobra, ale no dzisiaj nie mówimy o pierwszych tierach, co nie? Tylko o potwórze i z-, uzbieraniu na niego sto pięćdziesiąt tysięcy. Jesteśmy dopiero w jednej piątej drogi, także trochę nam to jeszcze zajmie. Ups, sorry, uderzyłem mikrofon. Okej, mamy mapę Mars dwa A, Helion Impact Crater. Fajnie, że oni znowu mają więcej dziewiątych tiery, tierów. Ale no co, pos-, postaramy się wygrać. Zwłaszcza, że ten bonus jest za pierwszą wygraną. Co jest lepiej jak w wocie niż jak za pierwszą bitwę, ale co już chyba mówiłem. Chyba już mówiłem, także lecimy w bitewkę. Dam tak, o, bo jest więcej klatek. trzydzieści było. I o, i się ustawiło, dobra. Juhu, ja tam pierwszy nie jadę. Będę strzelał po jednym. Okej. Będę strzelał jak popadnie. O, trafiłem gościa. Dobra, trzeba jechać. No, myślałem, że mój będzie. Ale wygrywamy, to jest ważne. Tutaj ktoś jest. Kurde. No co? Jej, trafiłem go. O, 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 o. Nie zniszczymy go, kurde. Co? Fuck, wycofuj się. Eee! Nie zniszczymy. Bronie, bronie, bronie ładuj. Kurde. Nie no mam, to czemu nie strzelę?
O, o! Dobra, nie ma już broni. Jeee, zniszczyliśmy go. Teraz tego. Zniszczyliśmy go. Mówię o teamie. Ktoś ma cztery kile, nieźle. Mam dwie bronie, ale co z tego? Zabiłem gościa. Został jeden, ta? On pewnie gdzieś tam siedzi, bo tam strzelają. Ale jadę na bazę. Jak mnie przechyla. A, latający goleś, taki poduszkowiec ala. No mówię ala, bo się unosi w powietrzu. Tutaj strzela, co nie? Zniszczył gościa, kurde. Ale przynajmniej mamy wygraną i zabiliśmy kogoś. Mm, no. Zni- parę osób uszkodziłem, także myślę, że z cztery tysiące będzie. A, prawie pięć. Widzicie? Ja to się znam. Już prawie czterdzieści tysięcy. Już prawie jesteśmy w jednej trzeciej drogi. Ale to prawie. Ale mam na... I to mi wyjdzie na dwadzieścia pięć klocków. No dwadzieścia pięć klocków, no to przód sobie zrobię. No. Przód sobie zrobię. W środku sobie zrobię. Nie, przód. W sumie nie wiem. Mało mi brakuje do dziewiątego tieru, także te kostki powinny dać coś. A jak nie dadzą, to zbieramy na koła po prostu. Najlepsze. Tylko że wtedy to trzeba przybudować pojazd. Jak chce się kupić koła nowe. Bo one dużo zajmują teraz. No dawaj, wbij do bitwy. Wierzę w ciebie. Ja muszę sobie przesunąć ekranik troszkę, bo nie widzę, ile mam nagrania. Dobra. Pięć minutek może być. Mam nadzieję, że dorzuci do tej bitwy. No hello. Bitwo. Jej. Mają szósty tier. O, jak fajnie. Ale pewnie nas, po-, nas pocisną. A zresztą przed chwilą wygrałem z dziewiątym tierem. Bo to był chyba dziewiąty, bo miał czerwone klocki na zewnątrz, w środku takie żółte, jeszcze niebieskie i pewnie ten... Kierowcę otaczały te najlepsze, te takie czarne. Dobra, tak.
No. Sposób na powiększenie sobie klatek na sekundę w Robocrafcie. Przytrzymanie tak chwilę, zrobienie tak, zrobienie tak i zrobienie tak. O, nie działa już tak fajnie jak wcześniej. No i tak jest więcej. Tam jest jeden. Tam jest. Lecę z... jadę z nim, znaczy się. O kurde, ale tutaj ich jest. Działka, działka. Cofaj się, cofaj. Ja pierdziu. Było nie lecieć za nim. A, bo oni wszyscy tędy jadą. No, to się nie, nie dziwię. To się nie dziwię, że nas tak... O, Japoniec. Japoniec sobie pojechał. To się nie dziwię, że nas tak pogromili. Dobra. Prawie tysiąc. Jeszcze tylko sto dziesięć tysięcy i cel będzie yy, osiągnięty. No. Bo jeszcze nie wiem, czy nie uzbierać tych stu pięćdziesięciu tysięcy i kupić, nie kupić po prostu niebieskich klocków, ale to sto pięćdziesiąt tysięcy, no to trochę będzie tych niebieskich klocków. Nie, kupujemy czarne. No. Dawno nie grałem w Robocrafta. Robiłem, no dawno, dawno zrobiłem sobie przerwę. No i, no i, no i, no i, no i dobra, co tam. Lecimy kolejną bitwę. Jak się uda wbić. Adix, Adix Polak mały, tu ma wódkę, tu browary. Hmm, niezły wierszyk. Jej, w końcu! Chyba pierwszy raz, jak jestem na ósmym tierze, na odcinku, wrzuciło mnie na ósme tiery, same ósme tiery bitwę. Albo drugi. Chyba, nie, ale nie wiem, czy to było, nie było, czy to nie grałem sobie sam czasem. No, jak fajnie. Okej, tak o sobie zrobimy. I pojadymy tędy, bo ja zawsze lubię tędy chodzić. Gościu sobie zrobił rakietę. Iwana sobie zrobiła rakietę i już wyszła. Jadę tędy.
Fajnie, że pokazujesz mi tam, ale ja nie chcę tam. Okej. Jest! Mój kill? Nie! Tego! Nie. Jego też nie. To kurde ci! Sam się? Sam się rozwali? No bez jaj, że jednego. Nieźle ich pogromiliśmy. On przy bazie. Nieźle ich pogromiliśmy. Szybka ta bitwa. Ale kurde, ukradł mi killa. Albo się tepnął sam. Ale tak szybko to niemożliwe, żeby tak... O, black screen. Jaki ładny, to co? To robimy małe cięcie. Bo nie mogę nic zrobić. O! Mm. To robimy małe cięcie, także y, y, Z W. Także witajcie po cięciu. I wygląda na to, że dzisiaj to by było na tyle. Przepraszam was za taki krótki odcinek, ale no patrzcie, co się dzieje. A mam, mam oczywiście internet. Połączenie. General error. Nie można połączyć do hosta. No. Także cóż, tym epic failem yy, ze strony gry, w sumie failem, błędem, yy, kończymy dzisiejszy odcinek, bo ja muszę go jeszcze dzisiaj wyrenderować i wrzucić. Także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja byłem MichuGaming. Do zobaczenia i cześć. I sprawdźmy, czy jeszcze można się logować. Nie, nie da się, także no co, do zobaczyska.